Szanowni Państwo, bardzo serdecznie Państwa witam w Gdańskim Uniwersytecie Medycznym na konferencji Dezinformacja w medycynie. Jest nam niezwykle miło, że taka konferencja o tak ważnej tematyce odbywa się właśnie w murach naszej uczelni. I chciałabym bardzo serdecznie podziękować osobom zaangażowanym w to przedsięwzięcie, przede wszystkim inicjatorowi, panu doktorowi Przemysławowi Waszakowi, za tak duże zaangażowanie i chęć podjęcia tego tematu właśnie jako pracownika Gdańskiego Uniwersytetu Medycznego, co pozwala nam pokazać również naszą lokalną wizję na ten niezwykle ważny, globalny temat. Drodzy Państwo, chciałabym dzisiaj przedstawić Wam swoją wizję Uniwersytetu przyszłości. Czyli chciałabym się wspólnie z Państwem zastanowić nad tym, jak będzie wyglądać rola uniwersytetu już niedługo. I musimy wszyscy sobie zdawać sprawę z tego, w jakiej rzeczywistości przyszło nam funkcjonować. Nam, myślę tutaj o ludziach akademii, tak, czyli naukowcach, dydaktykach. Zaczęliśmy funkcjonować w rzeczywistości chaosu. Musimy się przyzwyczaić do tego, że już nic nie jest stałe, już nic nie jest takie samo, jak było, że nasze życie właściwie przestaje mieć formę linearną, a bardziej fraktalną. Jest niezwykle duży stopień skomplikowania spraw, z którymi się na co dzień stykamy, które musimy rozwiązywać, zarówno w życiu zawodowym, jak i w swoim prywatnym. I wszyscy czujemy pewną presję zmiany sposobu myślenia, zmiany sposobu często też działania, bo rzeczywistość, która nas otacza, zaczyna się dynamicznie zmieniać. Zaczynamy mieć do czynienia z zupełnie nowym ryzykiem, niepewnością. I to również wpływa na sposób, w jaki na co dzień działamy na uniwersytecie. I spójrzcie Państwo na rzeczywistość uniwersytecką. Otóż studiowanie stało się masowe. Nastąpiła pauperyzacja do niedawna elitarnego studiowania, podejmowania tej drogi akademickiej. Dzisiaj świat wygląda zupełnie inaczej. Mówimy też o urynkowieniu studiowania.
czyli mechanizmy rynkowe, zaczynają odgrywać ważną rolę w środowisku nauki, do czego też musimy się przyzwyczaić i zmienić sposób swojego myślenia. Dodatkowo zwróćcie Państwo uwagę, że wiedza dostępna jest właściwie wszędzie. Nie tylko na uniwersytecie, ale jest wszechobecna w internecie. Możemy wszyscy korzystać z nieograniczonych zasobów. I to, co jest bardzo ważne, wszyscy tworzymy społeczeństwo wiedzy, czyli kapitał intelektualny staje się źródłem rozwoju, rozwoju gospodarczego, rozwoju również społecznego. I w tym czasie chaosu zaczęliśmy stykać się z bardzo trudnym problemem dezinformacji. Dezinformacji, którą rozumiemy jako świadome wprowadzanie w błąd, świadome, intencjonalne manipulowanie informacją w bardzo określonym celu. Zazwyczaj celu finansowym, ale ten cel może być też związany z chęcią wpływu na decyzje społeczne, na przykład w czasie wyborów. I dezinformacja jest gigantycznym problemem społecznym, przede wszystkim dlatego, że trudno jest uchwycić, złapać, mówiąc kolokwialnie, autora treści zmanipulowanych czy nieprawdziwych. I ta sfera jest poza sankcją karną. Trudno jest znaleźć autora, tak zwanego też aktora treści i właściwie nie wiadomo, kogo ukarać, ale też działalność w internecie jest działalnością nieuregulowaną dotychczas. Dlatego tak trudno jest przeciwdziałać dezinformacji i chyba najważniejszą rolą jest świadomość społeczna, abyśmy wiedzieli, w którym miejscu jesteśmy manipulowani, jak działa manipulacja. I myślę, że ta dzisiaj rozpoczynająca się konferencja będzie bardzo ważnym głosem na temat naszej świadomości społecznej, na temat tego, w jaki sposób możemy się bronić przed dezinformacją. I drodzy Państwo, zastanówmy się też nad rolą uniwersytetu właśnie w tym świecie chaosu, w świecie, w którym rozprzestrzeniana jest bardzo szeroko informacja nieprawdziwa, zmanipulowana, dotycząca również zdrowia, czy dotycząca ogólnie nauki. Czy my jako uniwersytet, i mówię to w sposób bardzo ogólny, nie tylko lokalny. Czy my jako uniwersytet faktycznie odgrywamy właściwą rolę w przeciwdziałaniu dezinformacji, a dezinformacja korzysta z autorytetu? Czy my jako uniwersytet nie zaczęliśmy tracić własnego wizerunku, autorytetu, specjalistów, ekspertów przez działania, które niestety mają miejsce wśród nas, które należy napiętnowywać, związane są z brakiem rzetelności w badaniach naukowych. Oczywiście są to sytuacje rzadkie, ale wpływają na ogólny wizerunek ludzi nauki. I uniwersytet musi być autorytetem, aby odgrywać ważną rolę w przeciwdziałaniu dezinformacji. Wszyscy musimy zadbać o to, żeby uniwersytet kojarzony był z miejscem, gdzie powstaje w warunkach bardzo rzetelnych, transparentnych nauka potrzebna społeczeństwu. I zastanówmy się, jakie mamy punkty wyjścia, jak dzisiaj wygląda nasz, nasze życie akademickie. Otóż globalnie nauka bardzo dynamicznie się rozwija. Rozwija się również zupełnie inne podejście, zacierają się dyscypliny, mówimy o interdyscyplinarności badań, ale nauka rozwija się również poza instytutami badawczymi czy uczelniami, również w świecie komercji. Zobaczcie Państwo, Elon Musk wysyła swoje rakiety w kosmos jako osoba prywatna, prowadząc komercyjną firmę. I to jest również w pewnym sensie nowość. Jeśli spojrzymy na nasz lokalny rynek w Polsce, finansowanie nauki pochodzi przede wszystkim ze źródeł publicznych i jako naukowcy także zaczęliśmy dość głośno mówić o potrzebie odnajdywania alternatywnych źródeł finansowania, nie tylko tych właśnie publicznych. I zwróćcie Państwo też uwagę na bardzo niewłaściwy, tak to delikatnie ujmę, sposób ewaluacji nauki w Polsce, który nie promuje współpracy między uczelniami, ale stara się wprowadzić reguły konkurencyjne, które zupełnie nie powinny znajdować zastosowania we współczesnym świecie. Powinniśmy wszyscy współpracować, współtworząc polską naukę na jak najwyższym poziomie. I patrząc na kształcenie naszych studentów, doktorantów, wszyscy mamy z tym na co dzień do czynienia. Studenci przedkładają swoje przygotowanie praktyczne bardziej nad zdobywaniem wiedzy, bo ta wiedza jest dostępna w tej chwili, tak jak wcześniej powiedziałam, właściwie wszędzie.
I nie ma problemu z dotarciem do niej. I na naszych uniwersytetach cały czas, pomimo tego, że podejmujemy różne próby unowocześnienia kształcenia, wprowadzamy innowacyjne metody dydaktyczne, to cały czas kształcenie jednak tkwi w dziewiętnastym wieku, czyli przede wszystkim kształcimy w sposób podawczy, zajęcia są mało angażujące dla studentów i wszyscy włączamy strategię przetrwania, zarówno dydaktycy, jak i studenci. No więc, drodzy Państwo, gdzie powinniśmy podążać? Gdzie powinna wieść droga nowego uniwersytetu w zupełnie nowym świecie? I e, powiem, że to jest w pewnym sensie mm, moja prognoza, ale uważam, że jedyną drogą dla rozwoju uniwersytetu jest postrzeganie nas, tak, świata akademickiego, jako pewnego rodzaju hubu innowacyjności. My nie powinniśmy doganiać innowacji, nowych pomysłów, ale je tworzyć, kreować. Startupy powinny działać właśnie na uczelni i niezwykle ważne jest uświadomienie sobie roli społecznej uniwersytetu, który tworzy wartości, które są dalej przez społeczeństwo wdrażane. I patrząc na oczekiwania rynku pracodawców, pracodawcy dzisiaj szukają ludzi przede wszystkim przygotowanych właściwie do podejmowania wyzwań współczesnego świata, czyli nasi przyszli absolwenci muszą umieć myśleć krytycznie, rozwiązywać problemy. Zwróćcie Państwo uwagę, że edukacja pozaformalna odgrywa coraz większą rolę. Uniwersytety też coraz silniej będą rozwijać kształcenie podyplomowe. I to będzie niezwykle ważna ścieżka rozwoju również uniwersytetów. Czyli studenci, nasi absolwenci będą się z nami wiązać na całe swoje zawodowe życie. Tak przynajmniej powinno z mojego, z mojej perspektywy predykcyjnej to wyglądać. Bardzo ważne jest, abyśmy w świecie uniwersytetu promowali etykę, etyczność badań, transparentność wyników badań. Ponieważ w świecie, w którym bardzo szybko rozwijają się różne technologie, powinniśmy podkreślać to, gdzie są bariery rozwoju i innowacji. I etyka zacznie odgrywać jeszcze większą rolę niż dotychczas. Etyka w nauce, etyka w kształceniu.
Jeśli chodzi o sposób kształcenia, to jakość kształcenia powinna decydować o naszej elitarności. Czyli e, powinniśmy skupiać się na tym, aby kształcenie było jak najbardziej angażujące studentów w sam proces ich studiowania, aby odczuwali odpowiedzialność za to, w jaki sposób się kształcą. A my jako dydaktycy mamy już dzisiaj coraz więcej na, bardzo nowoczesnych narzędzi, które pozwalają nam zaangażować studentów. I zaangażowany student, co przez to rozumiemy? Rozumiemy osobę, która będzie potrafiła, czy już potrafi, myśleć krytycznie, rozwiązywać skomplikowane problemy, opierając się na wiedzy, którą samodzielnie jest w stanie zdobyć, a dydaktyk będzie tylko przewodnikiem, mentorem po tym całym procesie. Kształcenie będzie musiało też być coraz bardziej inkluzywne, czyli proces umiędzynarodowienia uniwersytetów będzie odgrywać coraz większą rolę. Zwróćcie Państwo uwagę, Gdański Uniwersytet Medyczny jest częścią Uniwersytetu Europejskiego. To jest właśnie krok w stronę bardzo szerokiego pojmowania, studiowania w całej europejskiej naszej wspólnocie. Drodzy Państwo, będziemy zastanawiać się nad, podczas tej konferencji nad tym, jak powinien reagować czy działać uniwersytet w czasach dezinformacji. Niezwykle ważne jest, abyśmy promowali wartości uniwersalne, takie, które są podwalinami działania uniwersytetu, ale muszą one wybrzmiewać jeszcze mocniej w działaniu. Wartości takie jak dążenie do prawdy, poznawanie prawdy, sumienność, rzetelność, sprawiedliwość, otwartość, wszelkie, wszelkie zasady etyczne to są te wartości, którymi uniwersytet powinien epatować społecznie. I bardzo ważną rolą uniwersytetu będzie rola społeczna, czyli kształcenie również młodzieży, seniorów. Bardzo ważne i staram się to też podkreślać, współtworząc władzę naszego uniwersytetu, że musimy tworzyć wspólnotę debatującą. My nie możemy tylko konsumować informacji, ale musimy ze sobą rozmawiać i tworzyć wspólną wartość. I patrząc na sposób, w jakim możemy jako uniwersytet przeciwdziałać dezinformacji, to na pewno będziemy musieli wyposażyć naszych absolwentów, ale również pracowników, bo nie zawsze sobie z tym radzimy, w takie umiejętności związane z rozpoznawaniem technik manipulacyjnych, z tą świadomością, kiedy nasze emocje są wykorzystywane, tak? Czy nasz autorytet jest wykorzystywany do tego, aby może chcieć zasiać dezinformację i w jaki sposób być świadomym tego, że dezinformacja dotyczy również nas. I Szanowni Państwo, bardzo serdecznie dziękuję, że wysłuchali Państwo tego mojego spojrzenia dotyczącego na rolę uniwersytetu we współczesnym świecie, świecie chaosu. Życzę Państwu owocnych obrad i powodzenia. Dziękuję.